Witam was serdecznie. No nie zdążyłem, niestety, nagrać propozycji banów dla Wizardów i odbiło się to w ich siedzibie i w naszych domach bardzo głośnym echem, no bo te bany są, powiedzmy sobie szczerze, dziwaczne. Oczywiście skupimy się w głównej mierze na banach do standardu, ale zespeedrunujemy sobie na początku też inne rzeczy. Pokażę wam generalnie zaskakujący, świetny nowy deck, którym wczoraj przez cztery godziny na ladderze przegrałem jedną grę na streamie na żywo. Kto był, ten widział, że <laughs> zdecydowanie no, kolorystyka została ukrócona i absolutnie format wygląda znacznie lepiej. Uwaga, spoiler, chyba znowu graliśmy U R-em, ale to za chwilę. Zobaczmy sobie inne bany, co tu się stało. Heartfire Hero, no łatwo generalnie Wizardom za każdym razem banować rzeczy, które są agresywne, których power level od razu rzuca się w oczy, zbyt szybko kończą grę, trzymają w ryzach jakieś niezbalansowane strategie, które potrzebują czasu i to jest dla formatu zazwyczaj bardzo zdrowe. Więc dziwne bardzo, że tutaj generalnie był tekst, że Pionier znajduje się w interesującym miejscu. To znajduje się w interesującym miejscu i zbanowaliście aggro decka, to chyba teraz dopiero znajdzie się w interesującym miejscu, skoro zdecydowaliście się na ukrócenie power levelu agresywnej talii, żeby właśnie te dziwaczne rzeczy wyszły ze swoich piwniczek. Nie wiem, czy to będzie dobre dla tego formatu. Trochę sobie go grałem ostatnio na arenie, natomiast nie na tyle, żeby się jeszcze o nim jakoś bardzo wypowiadać. Dla mnie ten Monored był turbo ok deckiem, biłem go R B midrange'em nie tylko raz po raz, więc nie wiem, no Heartfire Hero zbanowany, nie jestem graczem Pioniera na co dzień, podobno ten ban jest totalnie śmieszny i generalnie, tak jak mówię, no dla mnie takie ubijanie agresywnych decków, co też w standardzie miało udział w tej, w tej rotacji banowej, jest dziwny i bardzo łatwy, leniwy wręcz, można powiedzieć. Co do innych tutaj rzeczy, to też słyszę, Nadu to jest karta, która została wydrukowana do Commandera, po czym została w nim jako w pierwszym zbanowana i teraz jakieś takie popłuczyny jeszcze bycia niefajną, niezbyt zdrową dla innych formatów się odzywają, jakieś tam echa przeszłości i nagle ją jeszcze dobanowują tu i tam. Entomb, no karta klasyczna, bardzo mocna, być może groźna dla formatu, nie wiem, nie grałem Legacy, natomiast Nadu to jest taka śmieszna historia karty, która docelowo od razu nawet nie rozwinęła skrzydeł i to dosłownie, bo to jakiś ptak w swoim formacie i później musiała zostać zbanowana gdziekolwiek indziej. No, level design master. High Tide, no nie, ja, ja nie lubię takich deków, no nie lubię na nie grać, bo przeciwnik sobie siedzi, nie chce ze mną wejść w interakcję, robi sobie coś tam po swojemu, czeka, aż ja się poddam, no nie, nie lubię, ja chcę, żeby przeciwnik ze mną wchodził w interakcję, żebyśmy mieli fajne stosy, fajne kombaty i w ogóle wszystko, natomiast no nie mogę powiedzieć, że nie szanuję graczy combo decków, ale nigdy nie chciałbym, żeby taki człowiek, który gra ten deck, był moim bratem na przykład. Nie, ja sobie siadam po obiadku na kuchennym stole, sprzątamy sobie tam i mówię, no to chodź zagramy w Pauper Classical. <laughs> I wyciąga tego High Tide'a i zaczyna się kręcić, a ja tam jem sobie te lody, powiedzmy ten deser tak pomału i tak usypiam. I teraz Te, te, ten cukier we mnie tak przemawia i opadam z sił, nie? Bo jakby bo już schodzi ze mnie. No to jest straszne, nigdy nie byłem fanem tego typu strategii i dobrze, że nie wydaje mi się, żeby ten deck był jakiś turbo broken, ale fajnie, że go nie ma, bo nie chcę na niego grać i nie chcę, nie chcę go oglądać, <laughs> więc taki jest plus w tym formacie. W historyku jakoś dużo dziwacznych banów, też jakieś takie broken karty losowe. Force of Negation w ogóle był legalny w tym formacie. No gdzieś tego tam dodrukowali. Nie wiem, nie ruszam tego formatu od momentu, kiedy grałem Pro Toura online, kiedy jeszcze ten format e, zaczynał być e, traktowany nie po macoszemu, coś tam się w nim działo i wtedy był fajny, powiem szczerze, dobrze mi się jego grało, teraz już tego formatu nie ruszałem od lat, więc nie wiem, co się tutaj dzieje, Brawl tym bardziej. Natomiast no, wracamy do U R-a i uwaga, teraz jeszcze na samym wstępie e, pokażę wam fajną decklistę, bo jest przygotowana deka, który wczoraj na ladderze zrobiliśmy fajny rezultat. Wow, graliśmy U R-em, czajcie? E, być może pewnie dlatego, że któreś z tych kart tak naprawdę wciąż nie zostały zbanowane. Nie tylko jeśli chodzi o U R-a, co inne, tak do tego przejdziemy później. Natomiast niebieski talent robi totalne Coco Jumbo w tym formacie, zwłaszcza nietrzymanym w ryzach poprzez najlepszego trzy dropa agresywnego Nemesisa, który też został zbanowany w tej rotacji. Także talent przeżył banicję absolutnie dla mnie niezrozumiale, niezrozumiałe, bo Vivi nie był najlepszą kartą w U R-ze. Vivi był dobrą kartą w U R-ze dzięki Cloudronowi. Cloudron też przeżył banicję, absolutnie. Te dwie karty razem, tworząc właśnie tą combo-ish wersję, były, agres- były zbyt opresywne dla formatu, nigdy nie powinny występować razem. Cloudron powinien być zbanowany dawno temu. Vivi dalej utrzymuje tezę, że zupełnie nic nie zrobił. Najlepszą kartą w U R-ze, najlepszą kartą teraz w tej wersji, kartą, która absolutnie będzie grać też w innych Esper Bansach, które też już robią pięć zero na ligach i nie tylko, właśnie jest talent. Bardzo groźna karta robiąca zbyt duże wartości. Jeszcze taka karta, nie wiem czy widzieliście, pewnie nie, z mnicha wychodzi, bardzo fajnie przemyślana, jeden mana, Sorcery Speed, więc słaba, jeden mana podbij mój permanent dowolny, albo permanent przeciwnika, dowolny, nie land oczywiście. Jeżeli jest to mój permanent, to dobieram kartę. Jeden mana. Pomyślmy, czy ja bym grał tym w tej talii, jakbym przykładowo bansował sobie ten talent, dobierał kartę, grał go jeszcze raz, ten chłopek się sprowesuje, dostanę jeszcze jednego takiego i jeszcze właśnie dobrałem tą kartę. Pomyślmy, czy taka talia będzie grać, czy U R będzie mocny, jak wyjdzie mnich. Nie żeby teraz był słaby, natomiast no, powiem wam szczerze, że znowu miskoncepcje absolutne w, pojawiają się w przyszłości tego formatu. Już jedna jest wielka miskoncepcja, jeden deck, który absolutnie przeżył fazę banów, ale no, za, no, do, te, do tego za chwilę. Teraz możemy sobie przejść w stronę właśnie grania pod spele. Możemy sobie przejść w stronę grania takiego combo. I wczoraj to combo było niesamowite, <laughs> powiem wam szczerze. Ta karta od dłuższego czasu... O, przepraszam was serdecznie, muszę przesunąć moją facjatę, może tu na chwilę. Ta karta od dłuższego czasu wydaje mi się być na granicy takiego mm, zniesmaczenia, bo ja... Te, te karta, ta karta jest bardzo mocna, ale nie na tyle mocna, żebym powiedział, o Jezus, trzeba go zestrzelić, nie? Z tego powietrza, ale powiem wam szczerze, że jak wczoraj zagrywałem go w drugiej turze, po czym trafiałem w niego tym splashem, taką nową, najnowszą, postbanową technologią, czyli tym oto splashem, muszę się znowu przesunąć, ja nie wiem, jestem taki niewygodny, a to może w ogóle się zniknę. No i generalnie Te combo w <laughs> trzeciej turze i ten smok od razu będący w grze, albo przykładowo targetowanie splashem Wydry wydawało mi się bardziej broken niż granie Vivi bez Cauldrona. Naprawdę, jak sobie wyobraziłem, kurczę, Vivi bez Cauldrona w tym deku, e, albo to, co robię e, za pośrednictwem talentu i w ogóle tymi kartami, co zostały w tym U R-ze, biorąc pod uwagę to, że podkreślam po raz kolejny, że cały mana base przeżył rotację, wina dłuższej rotacji, nie tylko i wyłącznie ich, czyli ich, ale u podstaw, pod kątem tego, jak przemyśleli sobie standard, jak to będzie wyglądać. Cały mana base dopasiony do granic możliwości, Multiversal Passage. Świetny w tym deku, absolutnie, no, no, no po prostu premium dual, można powiedzieć. Eee, Torch jest absurdalny w tym formacie. Wczoraj graliśmy przez cztery godziny zasadniczo na jakieś takie quasi-mirrory, na U B, na jakieś dziwne e, W B, na Espery i ta karta była najlepszym removalem, jaki mogłem sobie wymarzyć. Absolutnie premium plus removal. I tutaj właśnie z nadzieją będą wychodzić jakieś cięższe teoretycznie deki, które będą się śmiać z Torcha. Więc może jakieś Jeskai Smoki dobrze zbudowane na metę, może U W Kontrola, może Jeskai uh, Creatureless, ta taka ciężka kontrola wejdzie teraz bardziej do gry i będzie starała się troszeczkę wykorzystać te słabe punkty tych talii, biorąc pod uwagę to, że nie ma za bardzo counterspelli w mainie, są karty, które nie za bardzo działają właśnie na, na cięższe talie, ale w obrębie właśnie grania jakichś takich quasi-mirrorów na inne tempo deki, Torch i Obliteration Bolt są po prostu totalnie, totalnie absurdalne. Już widać to było wczoraj i generalnie ten Riddler plus talent plus Wydra, szczerze, jak wczoraj grałem tym deckiem, to dochodziłem do wniosku, że gram potężniejszą talią teraz po banach, niż grałem Vivi Cauldronem przed banami. Taki miałem jakiś wstępny feeling, bo grając tamtym deckiem, grając mirrory, grając na inne rzeczy, jak mi ktoś usunął Cauldrona, usunął grób, czułem, że kurczę, no bywa, puszczał mnie Nemesisem, ale tu nie ma już Nemesisa. Puszczałem mnie Nemesisem, to miałem problemy. Były jakoś tak problematycznie. Nemesis był dobry na Torcha, był dobry na Bolta. No nie był dobry na Bansa, ale no był po prostu okej na Bansa, bo wciąż wlatywał z haste'em w kolejnej turze. Natomiast wczoraj, jak właśnie grałem w chłopów w trzeciej turze, jak się wytapował, albo nie tylko tego Riddlera ze sztuczką, grałem to, grałem Stoka, grałem talent w pierwszej, a oni po prostu nie mieli tego koloru niebieskiego, to czułem się, jakbym po prostu na nich pluł. A to jest niefajne, no nieładnie się tak zachowywać w jakichkolwiek okolicznościach, a zwłaszcza przy stole karcianym. Więc no, szczerze wam powiem, że jeżeli ten deck dostanie jeszcze z mnicha tego super dobrego Uncommona, Esper będą ewolucję tego U B, do którego możemy w końcu przejść, które absolutnie przeżyło, zamknę to już, generalnie zrobimy hop, zrobimy hop i przejdziemy do wyświetlacza banistycznego, czyli ich strony. U B, które absolutnie przeżyło banicję, ale zbanowaliśmy Nemesisa, które było dobre na U B.
Kaito został. Eee, jedyny problem, jaki miałem wczoraj U R M i wszystkie talie w formacie, zwłaszcza teraz, kiedy nie ma Nemesisa, jaki będą mieć problem e, właśnie z U B, to raz, dwa, raz, dwa, trzy albo dwa, trzy Kaito. Naprawdę Kaito w tym formacie, gdyby nie właśnie ta możliwość spaleń z U R A go albo innego nawiązania tempa, no te wszystkie kontrolne deki, ta karta będzie trzymać po prostu w szachu, biorąc pod uwagę discard, więc wstępnie, gdybym nie grał wczoraj tym U R-em, tylko od razu siadł na Turbo Tryhard, gram po prostu U B Kaito, bo U B Kaito ze swoim cztery trzy flasherem ma no niebotyczny curve-out. Na playu wydaje mi się, że nawet ten U R, jeżeli nie ma torcha, jest ciężko. I właśnie kolejny taki aspekt, który wczoraj już zauważyłem, bardzo potrzebny też dla was w waszych ladderowych grindach tu i teraz. Torch na startowej ręce versus U B równa się zupełnie inna gra. Jeżeli startujemy z torchem, z możliwością wrócenia torcha talentem albo z dwoma torchami, to gramy na U B play draw jako faworyt. Jeżeli nie mamy torcha, to e, gra staje się trudna. Udało mi się wczoraj parę razy wygrindować e, Kaito, właśnie dzięki tej nowej sztuce, dzięki temu, ile kart e, widzimy, że mój przeciwnik z U B nawet przy maksymalnym curve-oucie miał dwie, trzy karty na ręce, nawet dobierając Kaita, a ja za każdym razem siedem w każdej turze, biorąc pod uwagę to właśnie, ile ten kart widzi, e, ile te, ten deck widzi kart, jak możemy sobie zagrać właśnie pod, wa-, pod wartości, a przeciwnik nie ma pointa w odpowiedzi na nasze zbieranie wartości, to no, robi totalne wrażenie. A tak naprawdę niewiele w tym formacie gra na chwilę obecną removalu, robimy smoka na stosie z Warpa i e, tym nowym spellem, znaczy tym st-, nowym spellem, który zaczął grać z Bloomburrow, go targetujemy, no to niewiele tutaj na chwilę obecną w tym formacie na to odpowiada, nie? nie ma, mamy, light, mamy Lightning Helixy, mamy właśnie torcze, no niewiele jest e, teraz w tym formacie granych rzeczy na instant speedzie, które zabijają stwora sześć w plecach. Owszem, mogą to zrobić w swojej turze na sorcery speedzie, mogą ograć go w kombacie, mogą się odtapować już, wtedy mieć ten removal, mogą go stopdeckować, ale my już przedcyklowaliśmy te dwie karty, już zrobiliśmy value z Riddlera, który wymaga odpowiedzi od naszego przeciwnika. Przeciwnik musi z-, użyć swojej turze removal, żeby go zabić, a my możemy zrobić to samo albo lepsze rzeczy po odtapowaniu. Tak to wyglądało wstępnie dla mnie wczoraj. Naprawdę ten deck jeszcze w wersji U B z tym kartą z mnichów. Też na moim Discordzie pojawiły się spisy. Gano wkleił bardzo ciekawy spis właśnie U B, który też potestujemy. Natomiast żeby pograć tym U B, jest niezbędny ten spis z mnicha, który na, ta karta z mnicha, która nadchodzi, a żeby grać tym U R-em, absolutnie nie potrzebujemy tej karty z mnicha. Ale jak sobie właśnie wyobraziłem, że gram U B z tymi kartami, plus mam właśnie e, zamiast Torcha inne premium removal, jeszcze Duressa, to ja, ja sobie, wydaje mi się, że te U B może być jeszcze lepsze w tej koncepcji, którą wam pokazałem przed chwilą, niż ten U R. Więc niedobanie, niedobanowanie niektórych rzeczy, niezbanowanie talentu, przebanowanie agresywnych talii. Screaming Nemesis był potrzebny w tym formacie po tym banie, żeby jeszcze sprawdzić, czy te U B, czy inne e, kontrolne deki nie są zbyt, zbyt dobre. Wiecie, o co chodzi? Ten Nemesis trzymał je w szachu. Jak zaatakował kontrolę i kontrola miała Helixa i zabiła nim Nemesisa, Ciężko. Jak ja grałem U R-em, miałem Torcha, zabiłem nim Nemesisa, ciężko, coś tam strzelił albo we mnie, już jest bardzo duże tempo do przodu. Ten Nemesis był niezwykle potrzebny w tym formacie i wydaje mi się, że teraz jedyną drogą do grania agrodeką, agrodekiem będą te Boros myszy i te Boros myszy no, są bardzo obite, no bo nie mają przede wszystkim już tej myszy za jeden, która została zbanowana wcześniej. Także moim zdaniem z tym banem absolutnie się pośpieszyli. Wiem, że część z was pewnie powie, o Jezu, nie mogłem patrzeć na tego Nemesisa. Dla mnie ta karta zawsze była ok. Zresztą pamiętacie pewnie, jak ona wychodziła, nawet nią nie grałem, tylko grałem innymi e, trzy dropami, nie byłem jakoś turbo zwolennikiem mówienia, że ta karta jest broken. No ma, potem grała w sideboardzie bardzo często, teraz z braku laku, jak te buildy przeszły z tych takich turbo raz, dwa, trzy motomyszy w taką cięższą wersję, nieco midrange'ową, to ten Nemesis przyjął się i gra w mainie, no bo inne trzy dropy po prostu są od niego znacznie słabsze na chwilę obecną. No i koniec końców nie rozumiem, dlaczego został cały U B. Spróbowałbym z tym Nemesisem zbanować Kite'a i zobaczyć, czy to U B będzie grało bez Kite'a. Ja bardzo lubię tą kartę, ale wydaje mi się, że po prostu teraz za mocna. Nie powinno to U B zostać w całości tak, jak teraz to było. No za to zbanowali Profit. Szczerze, nie wiem, <laughs> jakim cudem Profit został zbanowany z tego U R. No nie rozumiem, no tak jakby no nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego ten Profit został zbanowany, bo ten U R, który się cyklował przez tego deka, on już od dłuższego czasu po prostu jest ok. Nie powiedziałbym, że jest jakimś niesamowitą talią. Owszem, z Cloudronem i z Vivim, dzięki temu, że był Cloudron, był dość, dość opresywny i ładnie filtrował się przez deka, ładnie to wszystko tam rosło. Natomiast teraz, no nie wiem, nie rozumiem. Nie rozumiem absolutnie, a ten Cloudron wciąż w jakichś dekach może okazać się zbyt groźny. Może zobaczymy inne combo wersje, może zobaczymy... Pamiętajcie, że B G też może w końcu wrócić do łask, ten B G combo-ish deck, zwłaszcza jak ludzie odejdą od Enchantment, Artefakt Hate'u, bo może tak być. Więc teraz te enchantmenty w tej U B, tej B G talii będą po prostu nieosiągalne. Dla niektórych talii po prostu będzie ta karta leżeć i się kręcić, jeżeli format się na to nie przygotuje. A ludzie teraz zaczną wyciągać hejt na Cloudrona, który teoretycznie nie będzie grał bez Viviego, prawda? Prawda? Wydaje mi się, że prędzej czy później zobaczymy znowu tą kartę w akcji. I tak jak mówię, tak jak dobrze, no zbanowaliście, sprzedaliście jeszcze tego Final Fantasy wystarczająco dużo, paczki się skończyły, rozumiem, można było go zbanować, no. To jest taki prosty tier jeden ban, o którym można wymyślić na kiblu w pięć minut. Tak właśnie widzę to aktualne zbanowania, z czego to jest dla mnie niezrozumiałe, to jest dla mnie niezrozumiałe, to jest dla mnie zrozumiałe, żeby nie było. Wciąż wolałbym tu po prostu zbanować Cloudrona i zobaczyć, jak się to stanie, co się stanie z formatem i zdecydowanie zbanować w tej rotacji niebieski talent, żeby te value uwolniły się z troszeczkę innych kolorystyk, żeby pograł ten Orzhov anty-agro, zostawić wtedy Nemesisa i ten Orzhov anty-agro byłby dobry na Nemesisa, e, ciężkie kontrole byłyby dobre na Orzhov agro, e, a e, Nemesis byłby dobry na kontrolę, prawda? Mielibyśmy wtedy taki, że tak powiem, zdrowy papier, kamień, nożyce format, przynajmniej spróbować czegoś takiego i w tym wszystkim, do tego wszystkiego jeszcze może zbanować Kaito. Wciąż e, wydaje mi się, że jakieś U B by grało, prawda? U B przeszedł bardziej w stronę midrange'a, takiego mniej flashy, grałby Preacherem, wciąż grałby pewnie cztery trzy flasherem, który jest turbo dobry, wciąż versus Kontrolne strategie. Helix go zabija, ale co z tego, jak wciąż dobieramy karty. A teraz ponownie, tak jak mówię, niektóre karty, które targetowały Cloudrona, e, mogą opuścić sideboardy e, i ten cztery trzy zyskuje teoretycznie, więc no dla mnie T U B, T U R absolutnie zostało niedobanowane, a rzeczy, które e, były takimi, takimi po prostu, może nie filarami, ale uzupełnieniami, uzupełnieniami talii jak Profit, dostał bana i karty, które trzymały w ryzach niektóre broken strategie, dostały bana. Więc zobaczymy, jak to będzie. Natomiast już po wczorajszych testach widzę, że zdecydowanie poszli w złą stronę, biorąc pod uwagę to, jaki spell, jakie karty teoretycznie zaraz dochodzą w dodatku z mnichem Kung Pao. Więc no dla mnie ten ban wave absolutnie nie siedzi, nie siadł. W niektórych formatach jeszcze, no zwłaszcza powiedzmy, że w tym Pauperze jestem zadowolony z powodu, który wytłumaczyłem wcześniej, ale z plusów Wizardzi powiedzieli, że w przyszłym roku okienka banowe będą znacznie częstsze. Natomiast ja bym chciał, żeby okienka banowe nie były tak częstsze jak rotacja standardu. Wróćmy do starej rotacji, naprawdę, panie czarodzieju. Wróćmy do częstszej rotacji, niech ci ludzie tracą pieniądze, wildcardy. Mnie to nie interesuje, bo część ludzi, którzy chce grać w dobry, w dobry format, a nie składa deka w standardzie, żeby grać im przez dwa lata, nic nie zmieniać, czyli, czyli po prostu ludzie, którzy chcą grać w dobrą grę, nie w stagnację w standardzie, która nigdy nie była, albo no często nie była taką częścią spójną, że mogłeś mieć swojego deka konika, który przeżywa tam jakąś rotację i grać jakąś wybrakowaną wersją jego, ale czułeś, że lepiej wtedy przeskoczyć na coś innego. A teraz jak jest rotacja, albo jak są bany, no po prostu dalej masz swoją kolorystykę i te karty, które stały w kolejce z napisem broken, ale czekam w kolejce, bo to jest uber broken, teraz wejdą do talii i znowu dominują inne kolory. I co ma powiedzieć taki zielony? Zielony aktualnie wygląda jak rzecz do tego Temura ewentualnie. Nie możemy grać jakąś rampą. Monogreen Agro wygląda też dość śmiesznie. No, no nie wiem, powiem wam szczerze, że generalnie O P, O P. To, co było O P, zostało O P. I być może zaraz zobaczymy jakieś zastępstwa proxy innych Cloudron decków i z mnichem będzie to bardzo, bardzo tempo forta. Mnie to cieszy, bo szczerze tą wersją, którą grałem, znaczy cieszę, to jest złe słowo, natomiast tą, in, inaczej, tą wersją, którą grałem wczoraj, grało mi się sto razy lepiej niż każdą inną wersją U R A w przeciągu ostatniego roku, bo ta wersja wymagała ode mnie kombinacji alpejskich, myślenia w obrębie tur, fajnego grania pod cantripy, pod value. Te value było bardzo często broken, ale tym deckiem grało mi się po prostu przyjemniej, aniżeli wcześniejszymi odmianami U R A. Więc taki plus w minusie można powiedzieć. Nie można chwalić ich planu, ich wizji na format, która absolutnie moim zdaniem ta wizja nie spełniła oczekiwań. Natomiast dla mnie jako gracza, który w życiu nie stronił aż tak bardzo od grania mirrorów, lubił, lubił różnorodność w standardzie, ale jak był mirror standard, to się w nim dobrze czuł, jak były skill intensywne deki, no bo jak dobrze grałem w tą grę, to potrafiłem wygrać praktycznie każdy mirror z kimkolwiek, więc no jestem zadowolony teoretycznie z mirror formatów, ale teraz jak już jestem na takiej emeryturze, chciałbym, żeby to wszystko rotowało znacznie częściej i żeby była różnorodność, bo też dla was, jako dla widzów, jako graczy areny, też ta Ta różnorodność w świecie Magica pewnie wam by się przydała i chcielibyście na moich streamach oglądać więcej niż jedną talię przez trzy lata, nie? Więc e, biorąc to pod uwagę, mm, mam nadzieję, że przede wszystkim ten system rotacyjny w przyszłości najbliższej, no w tym roku nie, ale w przyszłym e, się zmieni. No i bardzo szybko moim zdaniem zobaczą, że nie dobanowali i, i, i zmienią decyzję odnośnie niektórych kart. Także dzięki za oglądanie, dawajcie znać, czy wam się odcinek podobał, czy moje przemyślenia w tym odcinku zawarte pokrywają się jakkolwiek z waszymi. No i w tym tygodniu jeszcze was na pewno zaproszę, takich bardziej Nintendo zwolenników, na recenzję Hyrule Warriors, Warriors Age of Imprisonment, czyli najnowszej części Dynasty Warriors w świecie Zeldy, którą sobie ogrywam namiętnie, nawet na handheldzie, który tutaj gdzieś blisko mnie jest, o tutaj, tutaj już czeka na mnie. Jak skończę to nagranie i będę miał jeszcze chwilę, to sobie odpalę i tym akcentem kończę dzisiejszy wywód. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia na żywo i na kolejnych J T odcinkach. Trzymajcie się, hello!